Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku. Kolejne pytanie na dzisiaj, dzisiaj dotyczące treningu Full Body Workout. A oto ono, oto pytanie, które dostałem od jednego z widzów. Cześć, co myślisz o treningu Full Body Workout? Mam wrażenie, że wiesz, że ćwiczę w ten sposób, a przynajmniej ćwiczyłem jeszcze niedawno, bo troszkę zmieniłem. Jeśli chcesz wiedzieć czemu i co, to tutaj filmik. Natomiast tak, czytając dalej. Na siłowni ćwiczę dopiero 2 miesiące i do tej pory ćwiczyłem 3 razy w tygodniu i każdego dnia inną partię ciała. Ostatnio natknąłem się na trening Full Body Workout i zastanawiam się, czy jest to dobry pomysł, czy zostać przy na przykład 2 partiach ciała na trening. Słuchaj, więc tak. Nie wiem, czy zauważyłeś, oglądając mój kanał ostatnimi czasy, że ja z kulturystyki i z robienia treningu tak, żeby ciało wyglądało w określony sposób, przerzuciłem się na robienie treningu w taki sposób, by mieć wysokie osiągi treningowe. Więc moja odpowiedź na to pytanie będzie wysoce tendencyjna. Jeśli zadasz to pytanie kulturyście, to udzieli Ci kompletnie innej odpowiedzi. Miej tą świadomość. Więc tak, ja w ogóle od dawna jestem przeciwnikiem od jakiegoś roku dzielenia treningu według partii mięśniowych. Lepiej jest dzielić trening moim zdaniem według wzorców ruchowych, bo one korespondują z partiami mięśniowymi też, jakbyś się nad tym zastanowił. Na przykład trening push, tak, czyli wszystkie ruchy wypychające, to jest klata, barki, triceps, tak? Wszystkie ruchy przyciągające, czyli trening pull, to są plecy, biceps, tak? I przedramiona. To koresponduje, tak? I osobno się robi trening legs, czyli nogi, przysiady, tak, martwe ciągi i tak dalej. I teraz tak, co do Twojego stażu treningowego. Ćwiczysz 2 miesiące, więc ja bym zaryzykował stwierdzenie, że jeśli ćwiczyłeś dobrze, to możesz powoli myśleć o przerobieniu swojego treningu na trening split. Ale to zależy tylko od Ciebie. Jeśli ćwiczysz 3 razy w tygodniu, tak jak ja do tej pory ćwiczyłem, to z tego filmiku, który już raz załączyłem do wideo, dowiesz się, że dla mnie full body workout 3 razy w tygodniu było za dużo. Moje nogi nie dawały rady się po prostu zregenerować i dlatego postanowiłem zmienić program treningowy na split, na górną i dolną część ciała. I na przykład w tym tygodniu, w tym cyklu treningowym, mikrocyklu treningowym, tak jak mówię w filmiku tym tutaj, trzeci raz załączam link do kliknięcia, trening nóg mam tylko 2 razy w tygodniu, a w tym cyklu treningowym 3 razy w tygodniu mam trening górnej części ciała, czyli jak widać nogi są trenowane lekko rzadziej, ze względu na to, że po prostu wolniej mi się regenerują i to jest dobry program treningowy dla mnie. Co jest dobre dla Ciebie? Dowiesz się tego tylko z doświadczenia, więc nie bój się przetestować full body workout, natomiast obserwuj uważnie, co Ci Twoje ciało mówi na jego temat. Jeśli czujesz, że nogi się nie regenerują, porzuć to. Zrób split na dwie części ciała, tak? Czyli na górę i dół. Jeśli chodzi o czysto sport, w którego kierunku ja chcę teraz pójść, czyli trójbój siłowy, to osoby, które dobrze znają się na rzeczy, polecają właśnie split na górno-dolną część ciała. Konkretnie mówię o Johnem Candido, który jest brązowym medalistą mistrzostw świata sprzed kilkunastu dni może.
No i na tej podstawie postanowiłem przetestować trening bardzo podobny do jego treningu, zainspirowany jego treningiem właściwie. Zrobiłem sobie na podstawie jego programu treningowego mój program treningowy i zobaczymy, co z tego będzie, dam Wam znać. Ty też obserwuj, co ja Tobie powiem, to będzie dla Ciebie kolejna też ciekawa rzecz do usłyszenia, jak ja sobie radzę ze splitem na dwa, a sam eksperymentuj po prostu. Full body workout są bardzo fajne, przy czym na przykład moja rada jest taka, że jeśli robisz dwa razy w tygodniu ciężki przysiad, to ten trzeci full body workout niech będzie po prostu lżejszy dla nóg. Niech to będą na przykład, co by to mogło być? No na przykład jakieś tam wykroki delikatnie, wskakiwanie na boks, może sprint, żeby to nie był znowu ciężki przysiad na maksa, tak? Tyle w temacie. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.